Dlaczego Biblia nazywa zarówno Jezusa, jak i szatana gwiazdami porannymi? Co kryje się za tożsamością szatana jako Lucyfera, nosiciela światła, i komu przekazywał to światło przed swoim tragicznym upadkiem z nieba? Niektórzy uczeni spekulują o istnieniu wszechświata sprzed ludzkiej cywilizacji, w którym Lucyfer był powiernikiem światła jako posłaniec. Jednak Biblia w księdze Ezechiela sugeruje ciemniejszy obrót spraw, wskazując, że blask Lucyfera został splamiony, co doprowadziło go do zepsucia i przemocy. Pomimo swojego upadku, diabeł zachowuje fałszywe światło, które nie pochodzi od Boga, lecz zwodzi, zamiast oświecać. W Ewangelii Mateusza Jezus ostrzega, że pozornie jasne światło wewnątrz nas może pochodzić z ciemności. Ta dwoistość sprawia, że diabeł, kiedyś zwiastun światła, staje się ostatecznym zwodzicielem, istotą, która potrafi manipulować nawet najczystszymi intencjami.